Take care of your health. Gdy zawiodą wszelkie konwencjonalne metody leczenia, udaj się po pomoc do mistrza bioenergoterapii Ireneusza Stobieckiego.
Miałam problem dużego guza wielkości kaczego jaja na lewej piersi. Jeszcze miałam problem, miałam mięśniaki też. Byłam u lekarza, oglądała wyniki i mnie właśnie chciała kierować Hasper, żeby mi usunęli pierś, mięśniaki. Mówi, że to już jest niepotrzebne, bo już pani nie będzie robić, nie będzie pani rodzić. Ja mówiłam, że się nie godzę i wtedy zdecydowałam się pójść do pana Stobieckiego. Pan Stobiecki mi pomógł. I byłam u lekarza, dała mi znowu skierowanie. W szpitalu zaraz mi mówili, że jest wszystko okej. Ani mięśniaków nie ma, ani nic. Lekarz był bezbronny, ręce rozkładał, mówił, co się stało. Wołał pielęgniarkę i jeszcze doktorkę i nie wiedzieli, co się stało. Kto mi pomógł.
Ireneusz Stobiecki pomógł setkom chorych. Pomoże i tobie.
Pan Ireneusz jest częścią historii polskiej bioenergoterapii. Pomógł nie tylko setkom, ale tysiącom potrzebujących w Polsce i w USA. Pomoże i Tobie. Zobacz uzdrowienia. Zapraszamy na indywidualne spotkanie z Panem Ireneuszem, Ciebie i Twoich bliskich. Zadzwoń i zamów wizytę.